Nazywam się Tomasz Nowak i jestem emerytowanym historykiem wojskowości. Przez 40 lat badałem polską historię wojenną, szczególnie wydarzenia z okresu II wojny światowej. Nie jestem znaną postacią. Nie piszę popularnych książek, ani nie występuję w telewizji. Jestem zwykłym badaczem, który całe życie poświęcił poszukiwaniu prawdy historycznej. Tego październikowego dnia otrzymałem zaproszenie na uroczystą premierę nowej wystawy w Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie. Wystawa miała przedstawiać losy polskich żołnierzy w kampanii wrześniowej 1939 roku. Jako historyk specjalizujący się w tym okresie, czułem się zaszczycony otrzymaniem zaproszenia, choć wiedziałem, że będę tam prawdopodobnie najmniej znaną osobą. Ubrałem się w swój najlepszy garnitur. Nie był nowy, ale starannie wyprasowany. W aktówce zapakowałem notes z moimi badaniami dotyczącymi tematu wystawy. Przez lata zbierałem relacje świadków, analizowałem dokumenty archiwalne i odkrywałem szczegóły, które często były pomijane w oficjalnych opracowaniach. Kiedy dotarłem do muzeum, byłem pod wrażeniem elegancji wydarzenia. Wszędzie krzątali się dziennikarze, fotografowie i reprezentanci mediów. Goście w eleganckich strojach rozmawiali przy kieliszkach szampana, a atmosfera była pełna oczekiwania na wielkie wydarzenie kulturalne. Zarejestrowałem się przy recepcji, gdzie młoda kobieta sprawdziła moje nazwisko na liście gości. Przez chwilę się zawahała, jakby moje imię nie było jej znane, ale w końcu dała mi identyfikator i wskazała drogę do głównej sali. Nie wiedziałem wtedy, że to, co zobaczę i usłyszę na tej wystawie, zmusi mnie do podjęcia decyzji, która odmieni przebieg całego wieczoru i spowoduje konsekwencje, jakich nikt się nie spodziewał. Główna sala muzeum została przepięknie przygotowana na tę okazję. Wzdłuż ścian umieszczono eleganckie gabloty z eksponatami, a na ścianie wisiała wielka mapa przedstawiająca działania wojenne we wrześniu 1939 roku. Wszystko wyglądało profesjonalnie i imponująco. Ale gdy zacząłem bliżej przyglądać się prezentowanym informacjom, pojawiły się pierwsze wątpliwości. Jedna z tablic opisywała bitwę pod Mławą jako heroiczną obronę, która zatrzymała niemieckie natarcie na 3 dni. Problem polegał na tym, że zgodnie z moimi badaniami oraz relacjami świadków, których przez lata spotykałem, obrona trwała znacznie dłużej, a skala bohaterstwa żołnierzy była o wiele większa niż przedstawiano. Przeszedłem do kolejnej gabloty, gdzie opisywano losy konkretnego pułku. Tu również zauważyłem nieścisłości. Numer jednostki był błędny, a data jednej z bitew przesunięta o kilka dni. Dla przeciętnego gościa mogły to być drobne szczegóły, ale dla historyka, który poświęcił lata na badanie tych wydarzeń, były to znaczące błędy. Podszedłem do młodego kuratora, który oprowadzał grupę dziennikarzy. Przepraszam, powiedziałem grzecznie.
Czy mógłbym zadać pytanie dotyczące jednej z dat przedstawionych na wystawie? Kurator spojrzał na mnie z lekką irytacją. Wszelkie informacje zostały starannie zweryfikowane przez nasz zespół ekspertów, odpowiedział chłodnie. Jeśli ma pan uwagi, proszę skierować je na piśmie do dyrekcji muzeum. Jego ton był lekceważący, ale postanowiłem nie rezygnować. Te błędy nie były kwestią opinii, były faktami historycznymi, które można było sprawdzić w archiwach. Zacząłem wyciągać swoje notatki, ale kurator już się oddalił z grupą dziennikarzy. Czułem rosnący niepokój. Czy nikt nie sprawdził tych informacji? Czy organizatorzy nie konsultowali się z historykami specjalizującymi się w tym okresie? Postanowiłem poszukać kogoś odpowiedzialnego za merytoryczną stronę wystawy. W kącie sali dostrzegłem grupę osób w eleganckich garniturach, które wyglądały na organizatorów wydarzenia. Podszedłem do nich z nadzieją na konstruktywną rozmowę. Dzień dobry, powiedziałem, przedstawiając się. Jestem historykiem wojskowości i chciałbym zwrócić uwagę na kilka nieścisłości w prezentowanych informacjach. Wysoki mężczyzna w drogim garniturze, który najwyraźniej pełnił funkcję głównego organizatora, spojrzał na mnie z góry. Czy pan jest zaproszonym ekspertem? Zapytał, patrząc na mój skromny strój i starą aktówkę. Jestem zaproszonym gościem i historykiem z 40-letnim doświadczeniem, odpowiedziałem spokojnie. Zauważyłem błędy w datach i numerach jednostek, które można łatwo sprawdzić w dokumentach archiwalnych. Proszę pana, odparł z irytacją. Ta wystawa była przygotowywana przez renomowany zespół kuratorów. Nie sądzę, żeby były jakieś błędy. Być może to pan się myli. Wyciągnąłem swoje notatki i zacząłem pokazywać konkretne przykłady. Tutaj, na przykład, mamy datę 3 września dla bitwy, która faktycznie rozpoczęła się 1 września. A ten numer pułku... Przepraszam bardzo, przerwał mi ostro, ale nie możemy pozwolić, żeby niezaproszeni eksperci zakłócali to ważne wydarzenie. Jeśli ma pan uwagi, proszę przesłać je później na piśmie. Poczułem się upokorony, ale nie mogłem pozwolić, żeby błędne informacje historyczne były prezentowane jako prawda. To nie są opinie, to są fakty. Te błędy mogą wprowadzać w błąd zwiedzających i przekazywać nieprawdziwe informacje o historii Polski. Organizator zaczął się rozglądać za pomocą, jakby planował zakończenie tej rozmowy w zdecydowany sposób. Rozmowa przyciągnęła uwagę innych gości, w tym kilku dziennikarzy, którzy zaczęli nasłuchiwać z ciekawością. Główny organizator wyraźnie nie był zadowolony z tego rozwoju sytuacji. Panie Nowak, powiedział tonem, który miał zakończyć dyskusję, rozumiem, że każdy ma swoje opinie na temat historii, ale ta wystawa została przygotowana przez profesjonalistów. Nie możemy pozwolić na zakłócanie wydarzenia przez amatorskie teorie. Amatorskie teorie? Powtórzyłem z niedowierzaniem. Proszę pana, to są dokumenty archiwalne, relacje świadków, które zbierałem przez dziesięciolecia. Tu nie chodzi o teorie, tylko o podstawowe fakty historyczne.
Wyciągnąłem z aktówki fotokopię dokumentu z archiwum wojskowego. To jest oficjalny raport z 1939 roku, który jasno określa datę i przebieg wydarzenia. Porównajmy to z tym, co prezentuje wystawa. Jeden z dziennikarzy podszedł bliżej, zainteresowany dokumentem. Czy mogę zobaczyć? Zapytał. Organizator jednak szybko się wtrącił. Nie będziemy tu organizować improwizowanej konferencji historycznej, powiedział stanowczo. To jest uroczystość, a nie debata akademicka. Jeśli pan ma problemy z wystawą, są odpowiednie kanały do zgłaszania uwag. Ale jeśli informacje są błędne, to czy nie powinniśmy je poprawić? Zapytałem. Przecież chodzi o prawdę historyczną i szacunek dla pamięci żołnierzy, którzy walczyli. Organizator spojrzał na mnie z gniewem. Proszę pana, czy pan kwestionuje profesjonalizm naszego zespołu? Czy sugeruje, że nie wiemy, co robimy? Sugeruję, że każdy może popełnić błąd i że warto sprawdzić fakty przed prezentowaniem ich publiczności. Odpowiedziałem spokojnie, choć czułem, jak sytuacja staje się coraz bardziej napięta. W tym momencie organizator dał znak stojącemu w pobliżu ochroniarzowi. Zrozumiałem, że moja próba przekazania prawdy historycznej zbliża się do dramatycznego zakończenia. Ochroniarz, wysoki mężczyzna w czarnym garniturze, podszedł do naszej grupy z profesjonalnym, ale zdecydowanym spojrzeniem. Główny organizator szepnął mu coś do ucha, po czym ochroniarz zwrócił się do mnie z oficjalnym tonem. Proszę pana, będę musiał poprosić o opuszczenie wydarzenia, powiedział, nie podnosząc głosu, ale wyraźnie. Zgodnie z instrukcjami organizatorów. Poczułem mieszankę szoku i upokorzenia. Ale ja tylko próbuję zwrócić uwagę na błędy historyczne. To nie są ataki osobiste, tylko merytoryczne uwagi. Rozumiem, ale musi pan opuścić budynek, powtórzył ochroniarz, tym razem kładąc rękę na moim ramieniu. Proszę nie komplikować sytuacji. Goście w pobliżu zaczęli się gapić, niektórzy wyciągali telefony. Czułem się jak ktoś, kto zostaje aresztowany za próbę powiedzenia prawdy. Główny organizator obserwował scenę z satysfakcją, jakby właśnie rozwiązał problem, który mógł zagrozić sukcesowi jego wydarzenia. To jest skandal, powiedziałem głośno, zwracając się do zebranych gości. Zostaje usunięty za wskazanie błędów historycznych. Czy tak ma wyglądać troska o prawdę historyczną? Kilku gości wyglądało na zaniepokojonych, ale większość po prostu obserwowała rozwój sytuacji jak rodzaj rozrywki. Ochroniarz delikatnie, ale zdecydowanie poprowadził mnie w kierunku wyjścia. Państwo mogą sprawdzić fakty, mówiłem, podnosząc głos. Te informacje są dostępne w archiwach. Historia to nie jest kwestia opinii, tylko faktów. Główny organizator podszedł do mikrofonów i powiedział do zebranych gości. Przepraszamy za zakłócenie. Czasami zdarzają się osoby, które próbują wykorzystać nasze wydarzenia do promocji swoich teorii. Kontynuujemy uroczystość.
Goście zaczęli się rozchodzić, jakby nic się nie stało. Czułem się kompletnie bezradny, prowadzony przez ochroniarza do wyjścia z miejsca, które powinno być świątynią prawdy historycznej. Kiedy ochroniarz prowadził mnie przez korytarz w kierunku głównego wejścia, mijaliśmy inne sale muzeum, gdzie normalnie ekspozycje przedstawiały różne okresy polskiej historii wojskowej. Ironia była bolesna. Zostałem usunięty z miejsca poświęconego pamięci żołnierzy za próbę obrony prawdy o ich bojach. Naprawdę mi przykro, powiedział ochroniarz cicho, gdy dotarliśmy do holu głównego. Ale muszę wykonywać polecenia. Rozumiem, że pan tylko wykonuje swoją pracę, odpowiedziałem. Ale czy nie wydaje się panu dziwne, że historyk zostaje wyrzucony z muzeum za wskazanie błędów historycznych? Mężczyzna spojrzał na mnie ze współczuciem. Czasami w tej pracy widzę rzeczy, które mi się nie podobają, przyznał. Ale nie mogę nic z tym zrobić. Przy recepcji oddałem identyfikator, czując się kompletnie upokorzony. Młoda recepcjonistka, która wcześniej mnie zarejestrowała, wyglądała na zakłopotaną całą sytuacją. Czy mogę jakoś pomóc? Zapytała niepewnie. Nie, dziękuję, odpowiedziałem. Najwyraźniej prawda historyczna nie jest mile widziana na tym wydarzeniu. Wyszedłem na zewnątrz, gdzie październikowy wieczór był chłodny i wilgotny. Stałem przed muzeum, zastanawiając się nad tym, co właśnie się wydarzyło. Czy naprawdę zostałem usunięty za próbę wskazania błędów? Czy tak wygląda współczesne podejście do historii, że forma jest ważniejsza od treści? Wyciągnąłem telefon, zastanawiając się, czy powinniśmy o tym napisać do prasy lub na media społecznościowe. Ale wiedziałem, że nikt nie uwierzy emerytowanemu historykowi przeciwko prestiżowemu muzeum. Wtedy zauważyłem, że z głównego wejścia wychodzi starszy mężczyzna w mundurze generalskim. Szedł w moją stronę z wyrazem zaniepokojenia na twarzy. Nie wiedziałem jeszcze, że to spotkanie całkowicie zmieni przebieg tego wieczoru. Starszy mężczyzna w mundurze generalskim zbliżał się do mnie zdecydowanym krokiem. Miał około 65 lat, siwe włosy i spojrzenie, które wyrażało zarówno powagę, jak i inteligencję. Na jego mundurze dostrzegłem oznaczenia generała brygady oraz liczne odznaczenia. Czy pan to jest ten historyk, którego właśnie usunięto z wystawy? Zapytał bezpośrednio, podchodząc do mnie. Tak, jestem Tomasz Nowak, odpowiedziałem, zaskoczony jego zainteresowaniem. A pan jest? Generał brygady Stanisław Kowalski, obecnie na emeryturze, ale zaproszony jako gość honorowy dzisiejszego wydarzenia. Przedstawił się, podając mi rękę. Słyszałem fragmenty pańskiej dyskusji z organizatorami. Czy może pan mi powiedzieć, jakie konkretnie błędy pan zauważył? Byłem zaskoczony jego otwartością i zainteresowaniem. Wyciągnąłem swoje notatki i zacząłem wyjaśniać konkretne nieścisłości, które dostrzegłem na wystawie. Generał słuchał uważnie, czasem kiwając głową, czasem marszcząc brwi. To, co pan mówi o bitwie pod Mławą, jest zgodne z tym, co opowiadał mi mój dziadek, powiedział w pewnym momencie.
Walczył tam jako młody podporucznik. Zawsze podkreślał, że obrona trwała dłużej niż oficjalnie podawano. Właśnie, odpowiedziałem z ożywieniem. Relacje świadków często zawierają szczegóły, które zostają pominięte w oficjalnych sprawozdaniach. To dlatego moja praca polegała na zbieraniu tych świadectw, zanim świadkowie odejdą na zawsze. Generał patrzył na moje dokumenty z rosnącym zainteresowaniem. Pan ma tutaj fotokopię archiwaliów z 1939 roku? To są oryginalne dokumenty wojskowe? Tak, przez lata miałem dostęp do różnych archiwów. Niektóre z tych dokumentów nie były wcześniej publikowane, wyjaśniłem. Twarz generała stała się bardzo poważna. Panie Nowak, czy zdaje pan sobie sprawę, że prezentowanie błędnych informacji historycznych na oficjalnej wystawie muzealnej to nie tylko kwestia prestiżu, ale także szacunku dla pamięci poległych żołnierzy? Generał Kowalski spojrzał na budynek muzeum, a następnie z powrotem na mnie. Panie Nowak, czy zechciałby pan wrócić ze mną do środka? Chciałbym, żeby organizatorzy usłyszeli to, co pan ma do powiedzenia. Ale mnie już usunięto, powiedziałem z wątpliwością. Ochrona ma polecenie nie wpuszczać mnie z powrotem. Będzie pan moim gościem, odparł zdecydowanie generał. A ja jestem tutaj gościem honorowym. Myślę, że nikt nie ośmieli się kwestionować mojej decyzji o zaproszeniu eksperta do konsultacji. Wróciłem z generałem do budynku. Recepcjonistka wyglądała na bardzo zaskoczoną, widząc mnie w towarzystwie najważniejszego gościa wieczoru. Generał skinął jej głową i poprowadził mnie z powrotem do głównej sali. Gdy weszliśmy, rozmowy powoli ucichły. Obecność generała była na tyle imponująca, że goście automatycznie zwracali na niego uwagę. Główny organizator, który wcześniej kazał mnie usunąć, podszedł do nas z wymuszoną uprzejmością. Panie generale, jak miło pana widzieć z powrotem. Czy wszystko w porządku? Nie, nie wszystko, odpowiedział generał zdecydowanie. Ten pan został usunięty za wskazanie błędów historycznych na wystawie. Chciałbym, żeby organizatorzy wysłuchali jego uwag dotyczących merytorycznej strony ekspozycji. Organizator zbladł. Ale panie generale, my mamy określony program, goście, media. A ja mam obowiązek dbania o prawdę historyczną, przerwał mu generał. Jeśli na tej wystawie są błędy dotyczące wydarzeń z 1939 roku, to musimy je poprawić. To nie jest kwestia prestiżu, tylko szacunku dla pamięci poległych. Wokół nas zaczęła się zbierać większa grupa gości, w tym dziennikarze z aparatami i kamerami. Sytuacja stawała się coraz bardziej napięta, ale generał wydawał się być całkowicie pewny swoich działań. Panie Nowak, zwrócił się do mnie, czy zechciałby pan przedstawić swoje uwagi dotyczące wystawy? Publiczne? Z drżącymi rękami wyciągnąłem swoje notatki i dokumenty. Znajdowanie się w centrum uwagi wszystkich gości było przerażające, ale obecność generała dodawała mi odwagi. Wiedziałem, że to może być moja jedyna szansa na przedstawienie prawdy. Dziękuję, panie generale, zacząłem, zwracając się do zebranych gości.
Chciałbym zwrócić uwagę na kilka faktograficznych błędów, które zauważyłem na tej wystawie. To nie są kwestie interpretacji, tylko podstawowe fakty historyczne. Pokazałem pierwszą tablicę. Tutaj mamy informację, że bitwa pod Mławą trwała 3 dni. Zgodnie z dokumentami archiwalnymi, które mam przy sobie, oraz relacjami świadków, obrona trwała 7 dni. To jest różnica, która ma znaczenie dla oceny bohaterstwa naszych żołnierzy. Jeden z dziennikarzy uniósł rękę. Czy może pan pokazać te dokumenty? Wyciągnąłem fotokopię raportów wojskowych z 1939 roku. To są oficjalne meldunki z tamtego okresu. Daty są jasno określone. Można je sprawdzić w Centralnym Archiwum Wojskowym. Główny organizator próbował przerwać. Panie generale, to są tylko kopie. Nie możemy na ich podstawie. To są dokumenty archiwalne, przerwał mu generał ostro. A pan kwestionuje autentyczność polskich archiwów wojskowych? Przeszedłem do kolejnego błędu. Na tej tablicy mamy numer 18 Pułku Piechoty. Problem w tym, że 18 Pułk walczył w zupełnie innym rejonie. Tutaj chodziło o 8 Pułk Piechoty. To znowu nie jest kwestia opinii, tylko sprawdzalnego faktu. Murmur przeszedł przez zgromadzonych gości. Kilku dziennikarzy zaczęło robić notatki i zdjęcia moich dokumentów. Organizator wyglądał, jakby chciał się zapadnąć pod ziemię. Mam jeszcze kilka przykładów, kontynuowałem, czując rosnącą pewność siebie. Wszystkie można zweryfikować w dostępnych źródłach. To nie są skomplikowane kwestie badawcze. To podstawowe fakty, które każdy historyk powinien sprawdzić przed przygotowaniem wystawy. Generał Kowalski słuchał uważnie, a jego twarz wyrażała rosnące zaniepokojenie jakością merytorycznej strony wydarzenia. Generał Kowalski wysłuchał wszystkich moich uwag w milczeniu, jego twarz stawała się coraz bardziej surowa. Gdy skończyłem prezentację, zwrócił się do głównego organizatora z tonem, który nie pozostawiał wątpliwości co do jego opinii. Panie dyrektorze, powiedział oficjalnym tonem, czy przed otwarciem tej wystawy konsultowali się państwo z historykami specjalizującymi się w okresie kampanii wrześniowej? Organizator nerwowo przestępował z nogi na nogę. Oczywiście, mieliśmy konsultacje z naszym zespołem muzealnych ekspertów. To nie odpowiada na moje pytanie, przerwał mu generał. Pytam o zewnętrznych ekspertów, historyków wojskowości, którzy całe życie poświęcili badaniu tego okresu. Cisza, która nastąpiła, była wymowna. Główny organizator spojrzał na swoich współpracowników, szukając wsparcia, ale wszyscy unikali jego wzroku. Panie generale, zaczął niepewnie, terminy były napięte, a my polegaliśmy na... Na czym? Zapytał generał ostro. Na przypuszczeniach? Na informacjach z Wikipedii? To jest Muzeum Wojska Polskiego, nie amatorska wystawa szkolna. Dziennikarze intensywnie notowali każde słowo. Kilku gości zaczęło się dyskretnie oddalać, wyczuwając, że wydarzenie przeradza się w skandal. Panie Nowak, zwrócił się generał do mnie, jakie są pańskie rekomendacje? Co powinniśmy zrobić z tą wystawą? Należy zamknąć ekspozycję do czasu poprawienia błędów, odpowiedziałem.
To może potrwać kilka dni, ale lepiej przedstawić prawdę z opóźnieniem niż fałszywe informacje na czas. Organizator zbladł. Ale panie generale, to jest niemożliwe. Mamy media, gości, wszystko zostało zaplanowane. A ja mam obowiązek wobec pamięci polskich żołnierzy, odparł generał zdecydowanie. Nie mogę pozwolić, żeby ich historia była przedstawiana w błędny sposób pod moją obecność. Atmosfera w sali była napięta do granic możliwości. Wszyscy czekali na decyzję generała, która mogła zakończyć całe wydarzenie. Generał Kowalski podszedł do mikrofonu, który był przygotowany dla oficjalnych przemówień. Cała sala ucichła, wyczuwając wagę momentu. Jego głos niósł się wyraźnie przez system nagłośnienia. Szanowni Państwo, zaczął oficjalnym tonem, jako gość honorowy dzisiejszego wydarzenia oraz jako osoba, która całe życie poświęciła służbie ojczyźnie, muszę podjąć trudną decyzję. Murmur przeszedł przez zgromadzonych gości. Dziennikarze unieśli aparaty, czując, że są świadkami czegoś wyjątkowego. Po zapoznaniu się z merytorycznymi uwagami pana Tomasza Nowaka, uznaję, że ta wystawa zawiera błędy faktograficzne, które są nie do przyjęcia w instytucji tak prestiżowej jak Muzeum Wojska Polskiego. Główny organizator próbował się zbliżyć do mikrofonu. Panie generale, może przedyskutujmy to w... Dyskusja się skończyła, przerwał mu generał zdecydowanie. Jako przedstawiciel środowiska wojskowego i gość honorowy tego wydarzenia oficjalnie ogłaszam zamknięcie tej wystawy do czasu poprawienia wszystkich błędów historycznych. Szok na twarzach organizatorów był widoczny gołym okiem. Niektórzy goście zaczęli wychodzić, inni pozostali, fascynowani rozwojem sytuacji. Historia Polski i bohaterstwo naszych żołnierzy zasługują na prawdę, nie na uproszczenia czy błędy, kontynuował generał. Pan Nowak zostanie zaproszony jako konsultant do poprawienia merytorycznej strony ekspozycji. Zwrócił się bezpośrednio do mnie. Czy zgodziłby się pan pomóc w przygotowaniu poprawionej wersji wystawy? Oczywiście, panie generale, odpowiedziałem, wciąż nie mogąc uwierzyć w to, co się dzieje. To będzie honor móc przyczynić się do przedstawienia prawdziwej historii. Organizatorzy stali w szoku, nie wiedząc, jak zareagować na tak dramatyczny rozwój wydarzeń. Media natomiast miały sensacyjny materiał na następny dzień. W ciągu następnej godziny sala opustoszała. Większość gości wyszła w milczeniu, a organizatorzy pozostali, próbując zrozumieć skalę problemu, który właśnie na nich spadł. Generał Kowalski poprosił mnie o pozostanie na krótką rozmowę. Panie Nowak, powiedział, gdy zostaliśmy sami z kilkoma przedstawicielami muzeum. Chciałbym, żeby pan zrozumiał wagę tego, co się dzisiaj wydarzyło. To nie była tylko kwestia poprawienia kilku dat na tablicach. Skinąłem głową, czując ciężar odpowiedzialności. Rozumiem, panie generale. Historia to fundament naszej tożsamości narodowej. Jeśli ją fałszujemy nawet nieświadomie, to zdradzimy pamięć tych, którzy za nią zapłacili. Dokładnie, potwierdził generał. Mój dziadek, o którym wspomniałem, zmarł w 1987 roku.
Do końca życia opowiadał o tamtych dniach września. Gdyby wiedział, że jego poświęcenie zostanie przedstawione w błędny sposób, główny organizator, który przez cały czas stał z boku, w końcu się odezwał. Panie generale, czy nie moglibyśmy rozwiązać tej sytuacji w sposób mniej publiczny? Media już rozeszły się z informacją o zamknięciu wystawy. I bardzo dobrze, odpowiedział generał stanowczo. Niech wszyscy wiedzą, że jakość merytoryczna jest ważniejsza od prestiżu czy terminów. Może to będzie lekcja dla innych instytucji kulturalnych. Dyrektor muzeum, który wcześniej nie zabierał głosu, w końcu się przedstawił. Jestem głęboko zawstydzony tym, co się wydarzyło, przyznał szczerze. Pan Nowak zostanie zaproszony jako główny konsultant historyczny. Chcemy, żeby nowa wystawa była wzorem rzetelności naukowej. Poczułem mieszankę satysfakcji i odpowiedzialności. To, co zaczęło się jako upokarzające wyrzucenie z muzeum, obróciło się w możliwość wpłynięcia na sposób przedstawiania polskiej historii wojskowej. Będę potrzebował dostępu do wszystkich materiałów źródłowych, powiedziałem. I chciałbym zaprosić innych historyków specjalizujących się w tym okresie. Historia to praca zespołowa, nie działanie jednostki. Generał uśmiechnął się po raz pierwszy tego wieczoru. Właśnie takiej postawy oczekiwałem od prawdziwego historyka. 3 miesiące później stałem w tej samej sali muzeum, ale atmosfera była zupełnie inna. Nowa wystawa Wrzesień 1939 – Prawdziwe oblicze bohaterstwa została otwarta w obecności weteranów, historyków i rodzin poległych żołnierzy. Tym razem każda informacja była wielokrotnie sprawdzona i zweryfikowana. Generał Kowalski przewodniczył ceremonii otwarcia. Dzisiaj otwieramy wystawę, która jest nie tylko prezentacją historii, ale także hołdem dla prawdy, powiedział do zgromadzonych gości. Pokazuje ona, że jakość merytoryczna nigdy nie może być poświęcona dla prestiżu czy wygody. Pracując nad nową ekspozycją, poznałem wielu innych historyków, którzy mieli podobne doświadczenia z lekceważeniem ich ekspertyzy. Okazało się, że problem był szerszy, niż myślałem. W wielu instytucjach kulturalnych forma była ważniejsza od treści. Stary główny organizator został zwolniony, a jego miejsce zajęła osoba z wykształceniem historycznym. Nowy team pracował w ścisłej współpracy z ekspertami zewnętrznymi, traktując ich jako partnerów, nie jako zagrożenie. Panie Nowak, powiedział do mnie jeden z młodych kuratorów, ta historia stała się legendą w środowisku muzealnictwa. Pokazała, że prawda zawsze znajdzie sposób, żeby wyjść na jaw. Patrząc na nową wystawę, czułem dumę z tego, co udało się osiągnąć. Bitwa pod Mławą była teraz przedstawiona we właściwym świetle. 7 dni heroicznej obrony, nie 3. Każdy pułk miał właściwy numer. Każda data była sprawdzona.